Moi drodzy, przepiękny moment. Obok mnie pani dyrektor Muzeum yy, Łazienek, tak to powiemy.
Muzeum Łazienki Królewskie.
Łazienki Królewskie. Obok mnie przedstawiciele Konica Minolta, moi drodzy, a przed nami szarfa, którą za moment będziemy cieli, ponieważ otwieramy wystawę. Jeżeli macie tylko chwilkę czasu, to do końca miesiąca możecie wpaść, aby zobaczyć w dziewiętnastu zdjęciach. Jest to piekielnie trudne. Oddać trzydzieści dwa lata Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przecinamy szarfę. Wystawa jest oficjalnie czynna. Pani dyrektor, piękne miejsce, cudowne.
Dla siostra.
Bardzo dziękujemy, że mogliśmy tutaj te zdjęcia zawiesić.
Wielka historia, wielka frekwencja, wielkie muzeum i najważniejsze, że łączymy się w wielkiej sprawie. Dla dobra, dla zdrowia, dla szczęścia.
Te wielkie, cudowne fotografie trzeba było wydrukować. Najwyższy top, najwyższe w ogóle technologicznie, już z tego co widzę, bo, ma, bo te zdjęcia znam na pamięć, od takich malutkich, które oglądam w telefonie, po większe, po to, żeby wybrać, nic nie jest straconego. Motocykl taki jak był, orzeszek taki jak był, kiedy go robiliśmy w rzeczywistości. Pięknie to wygląda, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy za zaufanie dla firmy Konica Minolta. Zaczynamy wspólnie grać z orkiestrą w tym roku i myślimy, że co roku będzie coraz więcej i coraz lepiej.
To chodźcie, teraz wam opowiem, co tutaj widać. To było zdjęcie z naszego studia, rób ta co C P. Pozdrawiamy bardzo serdecznie, wpadajcie, czekamy na was wszystkich. Agricola, czyli Park Łazienek Królewskich i przyrządami do machania. Machamy do was, pozdrawiamy, ściskamy, dziękujemy, że jesteście razem z nami.